Welcome back to our channel!
Witamy serdecznie.
Ponownie!
Koleżanka zapłaci. Słuchajcie, to jest kolejny odcinek. Dzisiaj po raz kolejny, bo już to robiliśmy wcześniej, testujemy viralowe przepisy z TikToka i dzisiaj tak, uwaga, ja ci powiem, co przygotowałem.
Nie, a ja ci powiem.
No bo ty zapłaciłaś, ja przygotowałem.
No właśnie chciałam ci powiedzieć na ten temat coś, że tym razem się wycwaniłam.
No co? I co?
Zadzwoniłam do Andrzeja z finansów, czy poda mi blik.
Okej. I moja firma za to zapłaciła?
Tak.
To jest bardzo chuj informacja. Zmieniamy nazwę kanału w takim razie na Firma Bagiego Zapłaci. I dzisiaj proteinowe bowle. W tym będziemy mieli proteinowe rzeczy. Viralowa sałatka z ogórka oraz brazylijska lemoniada.
Co robimy najpierw? Ja bym poszła...
Bowle. Więc rozpoczynamy, robimy bowle. Czas start.
A masz ten przepisik?
Protein Pancake Bowls. Widzowie, wam się wyświetla ten TikTok, nam też teraz się wyświetla. I patrz, podobno to jest mega szybkie, mega fajne i bardzo szybko się to robi i przyjemnie i zajebiście smaczne i myślę, że to będzie przepyszne.
To ty robisz jeden, a ja robię drugi.
Dobra, czy nam się już tutaj piekarnik grzeje?
Tak, już kochany włączyłam.
Oho, no to dziękuję ci bardzo. Staramy się robić takie przepisy, które realnie też nam będą w ogóle działały w chacie i wcześniej jak zrobiliśmy takie przepisy, to były zajebiste. To sałatka wcześniej w odcinku co zrobiliśmy i potem ten ramen, no kurde, naprawdę spoko to wyszło. Najpierw jajo, trochę ik.
Serio?
Lubisz jajka w ogóle?
Uj, w sensie realnie ja jem jajecznicę sadzone codziennie na śniadanie, omlet.
Jajka są super.
To czy ty powiedziałeś ik?
Jogurt?
A który to jest jogurt?
No nie wiem, spróbuj.
To jest coś słodkiego. To jest jogurt.
To jest jogurt. Tak na pół dawaj. Widzowie, dziękujemy w ogóle za tak fajny odbiór naszego kanału. To jest naprawdę niesamowicie miłe z waszej strony.
Gorzej, jak mamy 5 wyświetleń.
Widzowie, tutaj mamy jednak też jogurt, tylko jogurt waniliowy, więc dodamy i to, i to. Ej, serio, moim zdaniem to będzie zajebiste danie. Serio. Ej, zróbmy normalnie.
Kocham waniliowy jogurt.
Dawaj to.
Oblizałam tą łyżkę. Nie.
Mogę też? Dobra, dodajemy jeszcze waniliowy jogurt. Jogurt dodany.
Ile tej mąki?
Ej, mega lubię borówki. Teraz?
Na oko, <laughs> ale przestań tak pędzić, to nie jest TikTok.
Masz rację.
Robimy długie formaty.
Dobra, masz rację, sorry.
Czy ja ci to muszę tłumaczyć?
Sorry, zamykam mordę, dobra. Mąka.
Ej, tu jest jakoś mokro.
Pół mąki tu, pół mąki to. Ej, ja widzowie też robię te przepisy po to, żeby jak znajdę sobie jakąś dziewczynę, to żeby jej zaimponić właśnie.
To żeby jej zaimponić.
I potem mówię, o wiesz co, taki pomysł ostatnio robiłem właśnie i... Albo wymyśliłem, mówię, o wymyśliłem taki przepis na proteinowego bowla.
Albo to, patrz, najlepiej jest tak...
Ale mnie że nie możesz tego wsypać na raz po prostu. <laughs> Możesz?
Nie pędź tak! No prowadzimy konwersację, kurwa.
No, ja sorry, no.
Możemy kontynuować rozmowę, kurwa. Teraz mówię off camera.
Przepraszam.
Mikołaj, jak ten odcinek będzie miał po cięciach 7 minut, to chuj robisz na YouTubie, bo kurwa, od 15 jest zarabianie z tego, co pamiętam. Więc no to zajebiście, kurwa.
Od 10 minut. Od 8 minut nawet. Od 8, od 8. Więc robimy tak, że miał 8 i zarabiamy i nara.
Wyjmij kija z dupy. Ja na przykład sobie wyobrażam, tak jak ostatnio widzom się mega podobał ten przepis z ramenem i pomyślałam sobie, że to by było zajebiste, jakbyś usiadł ze swoją przyszłą dziewczyną na kanapie i tak wiesz, ją podszedł, że kurde, na co masz ochotę?
No. No.
Ja mega zjadł ramen. No i ona powie, nie, ja mega lubię na przykład ramen stąd, a ty powiesz, nie no, ja zrobię ramen. I wiesz, i idziesz do kuchni, już masz przygotowane składniki i wynosisz jej, robisz to?
Ej, dzisiaj to robię. No.
A ty nie masz dziewczyny.
W moich snach.
Masz dziewczynę!
W moich snach.
Powiedz widzom, że masz dziewczynę. Ej, słuchajcie, ten kanał to będzie pierwszy kanał szczerości, na którym Bagi w końcu powie, że ma dziewczynę i że to nie jestem k***a ja.
Nie. Widzowie, oficjalnie wam oświadczam, że spotykam się z Ameryką Sociali. Dobra.
Co dalej?
Baking powder. Milk. Najpierw milk.
To już chyba jeden chuj.
A ile ty jesteś już w związku?
W lipcu miałam rok z moim chłopakiem.
Co robiliście na rok?
Dobre pytanie, bo ja nic nie robiłam i nic nie dostałam.
Nie. Zapomniał?
A mój chłopak, dostałam kwiaty po 2 tygodniach, ale nie wiem z jakiego powodu. Powiedział, że bez powodu, więc to nie było na rocznicę, a on ode mnie dostał bluzę ze Stacji z Nowego Jorku.
Nie. I zapomniał o roku?
Nic mi nie dał.
Ale powiedział coś, że o fajnie.
Nie, k***a. Miał zrobić mi shoutout na scenie podczas koncertu, ale tego nie.
I nie zrobił? Nie.
Myślisz, że mam z nim zerwać?
Myślę, że na pewno powinien z nim zerwać. Ja i Inez na przykład, gdybyśmy byli rok razem w związku, to bym cię gdzieś zabrał na pewno.
Możemy to zszotować o wiele szybciej niż wyjdzie ten odcinek i wysłać to do Fifiego, bo mój chłopak jest raperem i nie ma czasu dla mnie zrobić niespodzianki na rok.
A ja jestem influencerem, już znalazłem do ciebie na pewno chwilkę.
Nie wiem, czy trochę ik, czy trochę spoko, co myślisz?
No właśnie myślę, że spoko.
Uważasz, że to jest coś złego, że on nic nie zrobił na tę rocznicę?
No myślę, że...
Jakby twój ziomek tak zrobił, to byś powiedział, stary, ale chuj, czy...
Jakby Michu tak zrobił, to bym powiedział, że chuj.
Ile tego mleka wlała, myślisz, dziewczyna?
Po prostu milk. Powiedział, tam było po prostu milk, więc dawaj milk.
No kur...
Milk i milk. Dobra, to.
Ja czuję, że to będzie dobra ilość, po prostu moje oko...
Baking powder już dałaś? Sorry, przerwałem ci.
Ej, przysięgam i teraz mówię całkiem serio, że wypalam się z tego kanału, jak jeszcze raz tak zrobisz.
Dobra.
Człowieku, to nie jest krótki format. Dawno YouTube'a chyba nie robiłeś, co?
Ła, kurwa, tam mnie walnęłaś. Inez! Dobra.
Nic tam nie masz, <laughs> nie ucierpisz.
Nie, żart chyba. A honey dodaliśmy?
Honey?
Honey.
No najpierw to wymieszaj, żeby to w ogóle...
Ja dodaję tego. Mieszamy w takim razie teraz nasze tutaj rzeczy.
Czepadełko.
<laughs> Nasze trzepadełkiem. I zobaczymy, co nam z tego.
Pani producent powiedziała, że za nami jest czepadełko.
Trzepadełko.
Teraz się zestresowałam.
Że co?
No, że w sumie to mega chujowo, że Fifi nic nie zrobił na tą rocznicę.
Ale może, wiesz, no najważniejsze, że jest, no. Doceń to, że masz chłopaka, wiesz, o co chodzi.
POV, jesteś osobą działającą w internecie, więc nie możesz teraz zaprzeczyć. <laughs> Faktycznie cieszę się, że jest. Ale kwiaty byś mógł kupić, kurwa.
A co byś oczekiwała na rok w związku na przykład?
Nie wiem, kurwa, pamiętać.
<laughs> A to było na Openerze, jak byliście? Tak. No ja grał koncert, więc może był zaaferowany tym po prostu, wiesz, o co chodzi.
Ja kurwa mam koncerty codziennie.
W twoich snach chyba.
Nie mówili ci, że zaczęłam robić karierę muzyczną?
Nie. Ej, a widzisz opcję, żebyś zaczęła robić karierę muzyczną na przykład?
Dział sprzedaży to już opierdolił. Nie ma opcji, bo ja nie umiem, nie mam talentu muzycznego w ogóle. Ja jedyne, co mam, jaki mam talent związany z muzyką, to jest kurwa dobry music taste, ale...
Słuchanie jej. To też takie bardzo subiektywne, że dobry.
No ty słuchasz top 20 SK. Ja to przynajmniej...
Ty słuchasz Gang Albanii na pętli.
No.
Inez realnie słucha cały czas nad Fagaty i Natalisy na pętli, za każdą piosenkę.
No kurwa, no bo Fagata nawija z mega przekazem. Fagata sexy ci. Mama mówiła, uważaj na ludzi, bo jak się odwrócisz, biją nóż w plecy.
O.
To tobie, kurwa.
Ej, ja bym ci nie wbił noża w plecy.
No noża nie, ale...
Nie, żarty żartami akurat. Myślę, że nasza relacja jest warta więcej niż nóż w plecy. Dobra, zobaczmy, jak to smakuje.
No przecież to jest surowe!
Ale można spróbować.
Dobra. I teraz wrzucamy na to, poczekaj, honey and top with fruits.
A ja nie dodałam honey.
Dobra, top with fruits.
Ja chcę dużo honey.
Wjeżdżamy z owockami. Ty lubisz borówki?
Lubię.
Ja też.
Ale bardziej chyba lubię borówki niż maliny.
Ja też.
Bo maliny często mnie wkurzają, bo mi wchodzą między zęby.
Ale trzepiesz zajebiście. Nie, to akurat nie było, nie miało być zboczone. Ja myślę, że długo ze sobą wytrwamy na tym kanale?
Kurwa, ja cię zabiję w tym odcinku jeszcze, więc co to jest za pytanie?
Czemu?
Bo tak mnie denerwujesz.
Serio?
I serio, i ludzie myślą sobie, o, Bagi to mój ulubiony influencer. Weźcie z nim pożyjcie 24 godziny. Serio. On jest po prostu, chodzi i chodząca szpileczka. Byle żeby wam upierdolić trochę zdrowia psychicznego, żeby wam coś powiedzieć wrednego. O nie, ej, dlaczego u ciebie to tak zajebiście działa, a u mnie się topią?
To było nie... Ej, nie, dobra, coś jest nie tak u ciebie. Czegoś źle dodałaś, bo się topią wszystkie.
Jest dobrze. O, i trochę soku dodamy.
Widzowie, powoli kończymy nasze bowle. Teraz kwestia wstawienia ich do piekarnika i zobaczymy, ile tam ten... I co, ile one w tym piekarniku mają być?
Czy możemy zrobić zbliżenie?
Inez! You versus the guy. Czemu ci to tak nie wyszło?
No bo ja dolałam więcej mleka sobie niż tobie.
Inez. Dobra, wrzucamy do piekarnika, chodź.
Moim zdaniem moja wyjdzie lepiej.
Dobra. Widzowie, a teraz zamykamy piekarnik.
Zamykamy.
Zamykamy piekarnik i czekamy 25 minut. Let's go!
Kochani, a skoro nasze pancakes są w piekarniku, to my zabieramy się za lemoniadę.
Brazylijską.
Właśnie nie wiem, czym się różni lemoniada brazylijska od klasycznej.
Ja też nie wiem, zobaczmy to. Zalewamy ze skórką normalnie? What the fuck?
What the hell?
Mamy zrobić lemoniadę normalnie ze skórką? I tu jest w ogóle dużo jakichś dziwnych dodatków. No dobra, wszystko już wiemy. Ineska przyniosła blender. Słuchajcie, to jest lemoniada, do której ma niby się wrzucać normalnie limonkę ze skórką. What the hell, what the hell, Jante?
Mikołaj, ja się boję, że nam to nie wyjdzie.
Ja też się o to boję, ale słuchaj, do odważnych świat należy, jak to mówią. Nie wrzucajmy wszystkich limonek, tylko sprawdźmy sobie...
Spróbujmy jedną.
Poczekaj, tylko ja ją tak jeszcze potnę, żeby była jeszcze mniejsza.
Ale to weź tą.
Proszę bardzo. No bo ja jestem ciekawy, czy nam się po prostu zmieli, nie?
Jedną połówkę.
Jak to ma skórkę też.
Ja się trochę boję tego.
Brazylijska lemoniada. Ciekawe, czemu to tak, czemu to jest brazylijska lemoniada?
Ale wygląda zajebiście, szczerze. Wygląda jak jakiś...
No wygląda mega fresh, co?
Tak, przez tym mleczko skondensowane.
Potem...
Dobra, uwaga.
No tak jeszcze jest jeden problem, wiesz, tam... Słuchajcie, Ineska dzisiaj przefarbowała włosy. Nie, wczoraj przefarbowałaś włosy?
Ścięłam, debil.
Ścięłaś, tak? Ale też jesteś blondynką. No i dawaj to.
Wody.
Dobra.
Ale nie na oko!
Dobra. Mamy wodę i wrzucamy w takim razie limonki. Let's go. Ty to miksuj, a ja tnę limonki dalej. Bo myślę, że to będzie miało ręce i nogi.
Mega lubię zapach limonki. I co? No jako tako. Chyba jest okej. No jakby nie jest idealnie, ale może być lepiej.
Jeszcze troszkę, tak, jeszcze trochę imo, bo dużo wody nalałeś.
I moim zdaniem trochę wody więcej, wiesz?
Nie, właśnie dużo nalałeś.
Troszeczkę przynajmniej.
Ale troszkę, bo ty teraz przed chwilą dodałeś mega dużo, jak na to, ile mamy. O, teraz to już w ogóle dałeś nic.
No, bo się bałem już, że będzie zła.
Przestań!
Co?
Jest tryb turbo.
Oj.
Widzowie!
Woda trochę będzie wyciekała zaraz, ale dawaj, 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 dawaj. Mielimy te limonki, lecimy z nimi. I co, jak to gra?
Co myślisz? Chyba jest ten kolor, który oni mieli. O!
No jest, ale moim zdaniem jest. I teraz patrz, i teraz oni to mleko skondensowane i to, miód.
Żeby nie wyszło. Ile tego mleka myślisz?
Dawaj całe. Oni dużo...
Mleko jest mega słodkie.
Tak?
Tak.
Skondensowane?
No spróbuj.
No jest.
No.
Brazylijska lemoniada. Dziwne.
Syrop mamy zamiast cukru, więc...
Ale on, patrz, no oni też robią.
Ale troszkę.
Tak, troszkę. Troszkę. Troszkę syropu, no trochę więcej.
Tyle?
Dobra, już. I teraz mieszamy to. Ja już wrzucam lód do naszego tego.
Dobra.
Ale sztos! Ej, to będzie zajebiste. To będzie serio zajebiste.
Tylko oni chyba zanim dodali to wszystko, to odsączyli, nie? A my nie odsączyliśmy.
Tak, czyli teraz patrz. Robimy tak.
Ale to nie...
Nie, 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 patrz, no. No tak.
No No Mikołaj, mówiłam, kurwa!
Odsączyli. No sorry, no przepraszam. Ale to też jest okej, przez to przelejemy.
Dlatego ty nie powinieneś tu w ogóle stać.
O Jezu, no. To dawaj przez to. Ja
No mówiłam ci, Jezus, ty jesteś...
Leci, ale leci.
Przysięgam, że to jest ostatni raz, jak ty dysponujesz jakimś przepisem.
Dobra, zamykam mordę tym razem.
Dosłownie mówiłam, a nie najpierw to, a ty. Nie, zobacz, tu jeszcze trzeba dodać tyle kroków. I przewinąłeś sobie do momentu, którego...
No wiem, wiem, sorry, sorry. No trochę się podjarałem po prostu, bo ta brazylijska lemoniada trochę robi smaczkę akurat. Wlewamy dalej. Ale zobacz, dobrze nam to wyjdzie. Nie ma, no tylko trochę nie umiesz wlewać, ale to też jest okej.
Mikołaj, bo ci jestem na ciebie zła.
No nie, no bez przesady, no.
No bo mogło wyjść takie pyszniutkie, a teraz nie...
A myślisz, że wyjdzie złe?
No bo mleko teraz się zatrzymuje razem z tą limonką, rozumiesz?
No bez przesady, że aż tak się zatrzymuje. Widzowie, no popełniliśmy jeden błąd.
Czekaj, wróć.
Popełniłem jeden błąd. Trzeba było wcześniej odsączyć tą wodę z limonką, bo to są cząstki, skórki od limonki. Potem dopiero trzeba było dodawać te wszystkie mleka, syropy klonowe i tak dalej. Ale spoko, no damy radę.
Ty to sprzątasz.
No ja sprzątnę, no. Przepraszam cię, Inez. Przepraszam, że zepsułem twoje marzenia o pysznej lemoniadzie brazylijskiej, ale może będzie cały czas dobre.
Powiedz jeszcze przepraszam, że żyjesz.
Że ja? Twoje b***e? Test?
Nie! Ja nie testuję, dopóki nie będzie tu posprzątane.
Dobrze, sprzątam. Widzowie, Ineska poprosiła mnie, żebym sprzątnął, więc oczywiście to robię.
No bo nie macie tak na przykład, widzowie, że lubicie spożywać jakieś rzeczy, które sobie przyrządzicie w czystym porządku, a nie w takim pierdolniku.
No ja tak mam.
A mięta na przykład, przekrojona limonka, która miała być też...
A to jest mięta? No to słuchaj, proszę.
Ale tam jest w przepisie wszystko, ty byś się tylko troszeczkę skupił i życie by było prostsze.
Myślisz?
Zobacz, od razu jest lepiej.
Od razu jest ładnie, co?
Tak psychicznie.
Od razu można żyć. Słuchajcie, na razie myślę, że brazylijska lemoniada to jest przepis, który najbardziej nas skłócił. Dobra, Inesko, słuchaj.
Posprzątaliśmy.
Ja bym tylko tak dał jeden plasterek limonki.
Okej, a myślisz, że są tu słomki?
Dawaj, zobacz. A powiedz mi, to jest taki type shit?
Tak.
Zajebiście.
I miętę musisz tylko w rączkach, tak wiesz, klapsnąć.
Wiem, wiem, wiem. Huh?
Super. Ale nie z łodygą.
Tak? Także do środka?
Odpuśćmy sobie.
Ale dobra, zanim spróbujemy, może zobaczmy, jak idą nasze babeczki proteinowe.
A ile minęło czasu już?
13 minut. No twoja troszeczkę wygląda inaczej niż moja, definitywnie. Tak jakby miała...
Ale no moja wygląda, jakby była szybciej upieczona.
No wiem właśnie. Zaraz widzowie będziemy testowali nasze proteinowe tutaj rzeczy, które tam się robią, a teraz lemoniada brazylijska. No jestem ciekawy. Oj, oj. Aż tak?
Uważam, że to jest mega świeże, tylko troszkę za dużo mleka skondensowanego.
Damn.
Ale mega świeże. Zostawia taką limoneczkę.
Aż ożyłem, k***wa.
Weź się tego napij, człowieku, na polach mokotowskich w ciepłym słońcu.
Serio.
Nie, ej, spróbujcie sobie tego. Mówię poważnie. Tutaj dajemy też naszej kochanej produkcji zza kamery.
Serio.
No, mega takie
Pierwszy komentarz widzowie, bo nie wiem, czy słyszycie, o kurde, ale pyszne. Drugi komentarz zajebiste i...
zajebiste. I trzeci komentarz, kurwa, ale już prawdopodobnie go słyszeliście, bo był na tyle głośny, że mikrofon załapał.
Ej, naprawdę sztos.
Ej, zobaczmy produkcję, już zaraz się wzruszę,
Jesteśmy kotami, widzisz? Nam troszeczkę nie poszło, ale efekt finalny zajebisty.
Nam?
Mi, no. W takim razie robimy trzeci test, mamy na niego 10 minut, bo za 10 minut wyjmujemy nasze proteinowe bowle, pancake'i, więc let's go, test numer 3.
Pancake'i!
Trzeci przepis, wjeżdżamy w niego. Nienawidzę ryby. Czy ty lubisz rybę?
Lubię łososia, ale nie lubię zielonego ogórka i cebuli.
Ojejku, no to w ogóle jaki my żeśmy przepis sobie wybrali. Słuchajcie, Viral Cucumber Salad. Tu chodzi o jakiegoś ziomka, który podobno robi sałatki i to jest między innymi jego viralowa sałatka i musimy to przetestować.
Odpuścimy sobie cebulę?
No, otwórz mi cebulę. Otwórz mi cebulę, nie ma co, myszeczka.
Mikołaj się po prostu dzisiaj widzi ze swoją niewidzialną dziewczyną, z którą się będzie całował później.
Co ty do mnie mówisz w ogóle? W takim razie wrzucamy tutaj najpierw ogóreczka. Czym ty to kroisz, myszko? Czemu takim małym? Ty lubisz takie małe?
Coś robię nie tak? Czy dobrze kroję?
Myślę, że ta sałatka będzie całkiem dobra, tylko nie lubię ryby. Viral Cucumber Salad.
Możemy sobie odpuścić rybę i zielonego ogórka.
A nie lubisz ogórka też? Inez, jak ty to kroisz, to jest mega ik.
Nienawidzę zielonego ogórka.
Ja bym nigdy nie chciał być w tym związku, gdybym tak zobaczył.
Widziałeś kiedyś Kendall Jenner?
No ja ją widziałem.
I co, ikujesz ją?
Dobra, ja wezmę w takim razie tą rybkę i pokroimy ją. A może ja lubię jednak rybę? Nie do końca wiem, o co chodzi z tą sałatką. Natalka z produkcji nam wytłumaczyła przed chwilą, że jest jakiś ziomek viralowy i on robi takie sałatki i... Ale dobra, no słuchajcie, jest przepis, więc po prostu robimy.
A ja nie jestem fanem tego przepisu.
Ała. No ale dobra, może nam posmakuje.
Tu jest rzeczy, których ja nie lubię.
Może nam posmakuje.
Dosłownie kapary, cebula i zielony ogórek. To są rzeczy, których ja nie lubię.
Zamkniesz mordę?
I jeszcze płatki...
O, Inez!
Mega głęboko, wsadziłeś.
Co ty mówisz?
<laughs>
To wrzucamy, teraz dorzucamy to.
Filadelfia.
To jest Filadelfia? To dużo tego, bo to lubimy, co? Co?
To jest słodkie.
Nie!
Nie?
To jest Filadelfia. Potem tak, kapary.
O ble, nie, żółt.
Sorry. Teraz tutaj jeszcze jeden składniczek. I czas to wymieszać, Inez. Inez, co ty robisz tutaj na tym?
Modlę się o zmianę partnera do kulinarnego kanału. Ale ty nie słuchasz Natalki w ogóle.
Ale tu nawet spoko z tą wodą z kaparów. Ale co ty robisz?
Weź, no nie słuchasz Natalki.
Co?
Wyjmij to.
A, że trzeba to tak pomieszać, tak?
Tak mi przykro, ty nikogo tak nie słuchasz. Myślałam, że tylko mnie.
No mieszaj.
Bo za dużo wrzuciłeś Filadelfii. No on to tak robi. Ja tego nie próbuję nawet.
Ja spróbuję dla was.
Ja dzisiaj mam zły dzień!
Widzowie, ja to spróbuję dla was, żebyście wiedzieli, jak to smakuje. Słuchajcie, no wygląda to tak.
Wygląda k***a jak gówno.
Sorry. Inez! Sorry, niechcący to zrobiłem. W takim razie, welcome back to my channel, guys.
Wychodzę stąd.
Słuchajcie, ja jestem Inez i dzisiaj zjemy przepyszną sałateczkę. Proszę bardzo, tak się ona prezentuje. Z kaparami, z ogóreczkiem. Ja mega nie lubię ryby, ale dobra, zrobię to dla was. Ty, a może jednak lubię rybę? Nie, spoko ta sałatka. W sensie to nie jest jakieś, nie wiem, jednak lubię ryby, fu. Ten przepis jest taki sobie, on nam całkiem wyszedł, ale idziemy teraz do przepisu, który na pewno nam wyszedł, czyli do proteinowego bowla, który dosłownie za 3 minuty kończy nam się robić w piekarniku. Zapraszamy.
Szczerze, to moje wygląda jak dojebane, a Mikołaja wygląda jak surowe ciasto.
No dobrze, Ineska ma deski. No widzimy, że tutaj jest, są dwa trochę różne ciasta i ciekawy jestem, kogo wyjdzie lepiej finalnie.
Daj.
Widzowie, czy jesteście ciekawi, jak wyglądają nasze bowle? Już wam je pokazujemy. Ten z borówkami na górze jest mój, ten troszeczkę bardziej wyrośnięty jest Inez. Kurwa.
No bo się kręcisz mi pod nogami.
No bo ty się kręcisz, pokaż to widzom. To jest ciasto Inez.
Ojej.
To jest ciasto moje.
Moje chyba lepiej jednak wygląda, bo z mojego coś wypływa.
U ciebie troszeczkę te...
Kurde.
A co tu wylatuje? Bo ty mówisz, że coś...
Jakaś piana.
Nie. Nie. Dobra, sprawdźmy moje.
O! A to może tak miało być? Natalka, z tego miało coś wypływać?
No nie wiem, spróbujmy to. Ja myślę, że jako ciasto, ale...
No ale to niemożliwe, że oba nam się nie upiekły.
Może czegoś za dużo dodaliśmy, bo my tak na oko.
A pokaż ten przepis. No spoko, nie?
No spoko, ale ja wątpię, że to miało wypływać, szczerze. No widzowie, myślę, że trochę ale dobra, sprawdźmy to. Tego mleka oni bardzo mało dali na przykład. No nie.
Nie, to miało być ciasto.
To miało być ciasto. No słuchajcie, troszeczkę to nie wyszło.
Ale czy się poddajemy? Absolutnie nie.
Absolutnie nie.
Jeżeli chcecie więcej testów na naszym kanale viralowych przepisów z TikToka, to napiszcie w komentarzu, bo ten nam ewidentnie nie wyszedł, więc trzeba spróbować coś innego.
Dokładnie. Subujcie ten kanał, piszcie w komentarzu, co innego mamy dla was nagrać i pozdrawiam was gorąco. Elo!
Elo!